Jak wspomina pan swoje matury?
Nie wspominam. Było to tak dawno, że myślę o zupełnie innych rzeczach.
Bardzo traumatycznie.
Nie miałem wiele emocji, bo miałem już część przedmiotów załatwioną, ponieważ olimpiady przedmiotowe ten problem już w moim przypadku wyeliminowały.
Dobrze, ojej, to był taki czas beztroski, że pomyślę sobie, matury, studniówka.
Mi matury bardzo dobrze poszły i bardzo dobrze wspominam ten czas, bo też była jakaś taka ładna pogoda, wszyscy się wspierali nawzajem, także ja to bardzo dobrze wspominam. Pisałam też i maturę, wtedy pamiętam z polskiego rozszerzoną 100%.
Moja matura, dużo, dużo stresu.
Dawno to było, ale poszło dobrze, więc było z głowy.
Jak już wszedłem, zacząłem pisać, to poszło naprawdę dobrze.
Matma była moim jakby najlepszym przedmiotem.
Nie, żartujesz.
Ja miałem 98% z matematyki.
Jesteś tancerzem.
Przeciwieństwa tutaj
I skończyłem Politechnikę Warszawską.
Jezu, on skończył Politechnikę.
A, widzisz.
Na egzamin ustny z matematyki do pani profesor Gruszeckiej przyszedłem w krótkich spodenkach. No, tak chyba się nie zastanowiłem, no też byłem dobry z matematyki, brałem udział w olimpiadach, więc no, byłem pewien, że zdam. Niemniej jednak pani profesor Gruszecka była bardzo konkretną nauczycielką. W związku z tym mnie wyrzuciła i musiałem pójść do domu i przebrać się w ubrania, w których wypada pójść na maturę.
Ja się bałem, że nie zdam matury, ponieważ ja byłem strasznym głąbem z matematyki i bez pomocy kolegów i nauczycieli to na pewno bym tej matematyki nie zdał.
Ja byłam pierwszym rocznikiem, który zdaje maturę z matematyki obowiązkową i no pamiętam, bardzo się stresowałam, że nie zdam tej matematyki, że ta jedynka i że w ogóle masakra, moi rodzice, nauczyciele, co za wstyd. Ale koniec końców okazało się, że tak się wzięłam, że zdałam matematykę na tam 90%, a polski na 36%.
To zupełnie nie to.
Także po prostu się wszystko odwróciło. Tak. Trochę było stresujące, trochę mnie ta matematyka bardzo stresowała, ale zdałam.
Tak naprawdę przysiadłem do matury ostatni tydzień przed maturą i siedziałem, że tak powiem, cały czas, ale i dopiero do mnie dotarło, że już trochę za późno jest, nie? Porównałbym to do tego, jak lubię sobie jeździć czasami na torze wyścigowym i jak masz Dojeżdżasz do zakrętu i myślisz, że masz jeszcze dużo miejsca do zahamowania i jedziesz jak najszybciej na prostej i dopiero wciskasz hamulec i orientujesz się, że trochę za późno wcisnąłeś i już nie wyhamujesz. To trochę tak się czułem przy maturze, że trochę ten <laughs> hamulec wcisnąłem, ale można powiedzieć gaz w tym przypadku za późno.
Matematyka była bardzo dla mnie trudna, bardzo mi było trudno się jakoś skupić na tym. W końcu chyba na 60% napisałam, więc całkiem nieźle, a bardzo się bałam, że w ogóle nie zdam. Ale później końcowo jakoś to okiełznałam, tylko ja na przykład też nie, już wiedziałam, że na przykład jest tam, na koniec jest kilka tych zadań, że im dalej to są trudniejsze te zadania. Więc ja na przykład stwierdziłam, nie, w ogóle nie robię tych ostatnich. Bo nawet mi się nie chce męczyć, tylko <laughs> zrobiłam tę część zamkniętą. Później jeszcze ze dwa dam radę, potem przeczytałam, nie, nie robię i wyszłam sobie wcześniej.
Ja akurat wyobraź sobie, że nie miałem matmy. Byłem tym rocznikiem, który nie musiał pisać matmy. Pozdrawiam wszystkich, którzy też nie musieli, bo wydaje mi się, że gdyby ta matma, no to mogło być źle. Ale jak coś mnie uchroniło.
Czy uważa pan, że matura z matematyki powinna być obowiązkowa?
Chyba nie. Powinien być minimalny program matematyki do zaliczenia w szkole średniej. Ktoś, kto ma mieć ukończoną szkołę średnią, powinien zaliczyć pewien materiał z matematyki przewidziany w nauczaniu na poziomie średnim. Natomiast wydaje mi się, że ludzie mają tak różne zdolności, że zmuszanie wszystkich, żeby zdawali maturę z przedmiotu ścisłego, jest być może o jeden krok za daleko i niepotrzebne.
Co zrobić, żeby ten stres pokonać?
No, nie myśleć o tym jako o czymś, co warunkuje nasze życie i w ogóle to, kim jesteśmy, jacy jesteśmy i co jest naszą przyszłością, bo to nie jest najważniejsze, jaki wynik osiągniemy na maturze. To jest najważniejsze jest to, co mamy w głowie, jak myślimy, w jaki sposób.
A jaką masz radę dla tegorocznych maturzystów?
Żeby się nie bali, żeby byli skupieni i żeby im dobrze poszło. No. Życzę wszystkiego dobrego na maturach.
Jeżeli piszecie maturę, to nie stresujcie się, będzie dobrze. Trzymam za was kciuki.
Dajcie z siebie wszystko, bo warto się poświęcić tu i teraz i zbierać te owoce w przyszłości.